Witajcie w kolejnym odcinku kanału Kamyk osiem siedem sześć. I w dzisiejszym odcinku zagram sobie na datapacku. Na tym datapacku mamy różne T N T, różne T N T, więc będziemy dzisiaj od-, wszystkie te T N T odpalali. T N T mam tutaj wszystkie w skrzyneczce schowane ładnie. I bierzemy sobie wszystkie te T N T, które mamy, będziemy wszystkie testowali. Więc będzie ciekawy odcinek, zostawcie subika oraz lajka. Oczywiście was nie zmuszam, ale zachęcam. No, to zaczynamy. Yy, najpierw weźmiemy sobie Chair Retraction T N T. Odsunę się trochę od tej skrzyni i zobaczymy, co te T N T potrafi robić. Zastosujemy tutaj T N T. Te T N T wygląda jak zwykłe T N T, ale to nie jest zwykłe T N T, bo po odpaleniu tego T N T zobaczycie, że nawet z niego coś leci. Leciało z niego coś chwilę, nawet możecie zobaczyć postawę drugiego i coś z niego właśnie leci, takie jakby kuleczki. Zaraz odpalimy te T N T i zaraz zobaczymy, co te T N T robi. I boom, rozwala całą ziemię wokół. Cała ziemia jest rozwalona. Szkody to wyrządziło naprawdę spore, bo wszędzie są jakieś bloki. I te T N T jest dobre, bo tyle, tyle tutaj zniszczyło terenu, spoko nawet zniszczyło terenu. No i te T N T już, no dobra, te, te T N T już wyrzucamy. I pozostało nam dziewięć T N T. Zobaczymy, jak dziewięć T N T zadziała. Mamy właśnie Volcano T N T. Zobaczymy, jak ono będzie działało. I odpalimy sobie je w tym oto miejscu. Zobaczymy, co te T N T potrafi. Odpalamy je. Ło! T N T wszędzie są! Ło! I to wszędzie wybucha. No i, y, właśnie trochę rozwaliło tej ziemi, ale nie rozwaliło tyle, ile tam rozwaliło, bo tam nawet sporo tej ziemi rozwaliło, a tutaj no, kawałek rozwaliło tej ziemi. Te T N T, więc te T N T jest nawet też spoko. I teraz przechodzimy do kolejnego T N T, który mamy w skrzyneczce. To jest Spilled T N T. Zobaczymy, co Spilled T N T potrafi. Je postawimy obok tego lasku, albo no obok tego lasku. I zobaczymy, co te T N T potrafi robić. Zaraz je odpalimy i zobaczymy, co te T N T potrafi robić. Jestem ciekawy, co te T N T potrafi robić. A i mamy chyba na koniec też nuklearny T N T, więc odpalimy go w wiosce potem. Tam mamy jeszcze ruiny portalu. Więc trzy, dwa, jeden, odpalamy T N T. Z niego coś leci nawet chyba.
Jakieś cząsteczki też. Odpalamy go. O nie. Mamy to i odpalamy. Ło, tutaj też się zrobiło kilka T N T. Ty, ale to się... Te T N T się mnożą. Wow, ale to był wybuch. To było trochę podobne do tego, ale tam to tam robiliśmy, ale tu, tu się zrobiło jeszcze więcej. I tu szkody chyba mamy największe szkody. Cały taki kwadrat został zniszczony, więc te T N T nawet spoko jest. Cały kwadrat został zniszczony. Przechodzimy do kolejnego T N T. Nasze kolejne T N T będzie sejsmiczne T N T. To brzmi naprawdę mocno, więc odpalimy go w lesie. Boję się, co to, jakie to szkody może wyrządzić. I właśnie stawi-, stawiamy te sejsmiczne T N T i bardzo się boję, czy to, jakie to może szkody wyrządzić, ale dobrze. My teraz każdy zostawia lajka i odpalamy te T N T. I odpalamy te T N T. O nie, coś się pali. To rozwala całą ziemię. Ale to było fajne, to rozwaliło całą ziemię i wszystko się paliło. Ja chcę jeszcze raz. To rozwaliło całą ziemię i wszystko się pali. To ziemia została podrzucona tak ładnie. Ładnie była ta ziemia podrzucona do góry, więc te T N T jest naprawdę spoko. Idziemy teraz po kolejne T N T. Mamy naszą piękną skrzyneczkę i mamy teraz Anvil T N T. To Anvil to kowadło, więc będą T N T kowadło. Teraz sobie właśnie poszukam. O, mamy tutaj świnki i sobie odpalimy te T N T na świnkach, więc przepraszam świnki, że będę musiał, ale na odcinek dla testów tych T N T, o, co jest to? No, no, to nie działa. I właśnie słychać dźwięk kowadła chyba. I bum! Wszędzie latają kowadła. Ile tego? Ło, ale tu dużo kowadeł lata. A świnka przeżyła. O nie, zniosła świnkę. Ale dużo tych kowadeł, naprawdę. Może zrobię jeszcze dzisiaj odcinek z datapakiem, co spadają kowadła i to może nawet będzie ciekawe. Ale teraz lecimy po kolejną skrzyneczkę. Znaczy po kolejne T N T. Zobaczymy, teraz będzie Sponge T N T.
Czyli T N T gąbkowe. Ciekawe, co tu będzie. Tutaj testowałem ostatnio ten, ten, te kowadłowe T N T, a Sponge T N T odpalimy sobie w tym oto miejscu i zobaczymy, ło, tak trochę cieknie z niego wodą. Mam tutaj cząsteczki wody, więc to będzie gąbkowe T N T. Zobaczymy, jak ono podpali, odpali i czy zrobi jakieś szkody, czy się pojawi jakiś wielki SpongeBob, nie wiem. Zobaczymy. Ło, słychać dźwięk wody i zobaczymy, czy owca przeżyje. Ty, to wodę jakoś zrobiło. Skąd ta woda? Może tam... Wiem, to wyschnęło wodę, to my to musimy w wodzie przecież dać. Damy to w wodzie i zobaczymy, jak to w wodzie będzie działało. To całą wodę zniszczy. Ło, wysuszyło całe jeziorko. Ty, to zobaczymy tam. Postawimy sporo tego T N T i zobaczymy... Za nie, wyrzuciłem go. Gdzie jest to T N T? Tutaj. I zobaczymy, jak te T N T rozwali jeziorko. Zobaczymy. Czy całe wyschnie to jeziorko? Postawimy na razie tyle. I zobaczymy, jak to T N T. Bum! Całe jezioro prawie wyschło. Ale to fajnie wygląda. Ty, taki kawał jeziora wybuchł. No to te T N T jest naprawdę spoko. Mi się podoba. Yy, time set die. Żebyśmy mieli dzień oczywiście. I mamy, chyba zostały tylko cztery T N T. Chyba cztery. Zobaczę. cztery T N T w skrzyni nam zostało. Mamy teraz netherowe T N T. Czyli coś będzie się coś paliło. A ten las się tak pali po tym T N T. Ło, cały las się pali. No to netherowe odpalimy w tym, tej części lasu. Odpalimy netherowe w T N T i zobaczymy, jak one wybuchnie. Klikamy. Ło, te T N T się pali, więc jak wybuchnie te netherowe, to ten cały las może spłonąć. Więc odpala, odpalamy. Słuchajcie, gasty. Ło, i są gasty jeszcze, ło. A to wybuchł taki nether. I tu mamy netherowe bloki nawet. I mam, gasty się zrespawniły. Więc one niech sobie gdzieś polecą. I zostało nam tylko trzy T N T. Zobaczymy, jak trzy T N T zadziałają. I czy zrobią jakieś duże obrażenia ziemi. Mamy Arctic T N T, czyli chyba zimne, chyba yy, lodowe, mroźne, coś chyba w tym stylu. Więc odpalimy je tutaj przy tej śwince Halince. Zobaczymy, o, lód nawet z tego T N T cieknie. I zobaczymy, czy ta świnka przeżyje. Czy ty, świnko, przeżyjesz tym mroźnym T N T? No, ale nie uciekaj. No i niestety zginęła. A te T N T to była taka mała dziura.
Mała dziura i pojawiły się bałwany. Więc T N T nie było aż tak, ale za tą dziurę pojawiły się bloki yy, tego, lodu i śnieg, więc te T N T nie było za dobre. Chyba jedno ze, chyba jedno ze słabszych T N T. Teraz gdzie jest? A tu jest nasza skrzyneczka. I zobaczymy teraz kolejne rzeczy. Teraz mamy ostatnie dwa T N T. Nuclear T N T i Void T N T. Void T N T to była chyba jakaś strefa, nie wiem. Ale się boję, więc możemy je trochę tutaj dać. Gdzieś w tym, na tej polance. Zobaczymy, co to T N T może zrobić. Więc właśnie teraz odpalam to T N T. Boom. Co to jest? Jakiś dziwny, dziwny dźwięk rozbijania szkła. Aha, one pewnie zrobi dziurę do Voida. No tak. Ej, to T N T jest naprawdę dobre, mi się podoba. Bo zrobi pewnie taką giga dziurę. No, zrobiła dziurę aż do bedrocka. To jest wersja chyba jeden szesnaście, więc tu nie ma jeszcze takich giga kopalń. Ale T N, ale T N T to spoko, zrobiła dziurę do bedrocka. Więc jak ktoś chciałby kopać, no to ma tutaj takie fajne T N T. Nie, krzes-, krzesiwo wywaliłem. Bierzemy. No i teraz zostało nam nuklearne T N T. Nuklearne T N T. Zobaczymy, jak ono wybuchnie, jakie szkody ono zrobi. Nuklear T N T. Nuklearna bomba po prostu. Odpalamy to we wiosce. Zobaczymy, czy zrobi jakieś duże szkody w wiosce. Odpalamy to na środku wioski. W tym oto miejscu odpalamy, nu, albo na drzewie, albo nie, nie na drzewie. Yy, postawię gdzieś tutaj nuklearny T N T. To tak, tak ładnie to wygląda, T N T. Takie cząsteczki dymu z niego lecą. I właśnie, widzowie, teraz każdy zostawia subskrypcję, lajka, pisze jakiś fajny komentarz. Kto napisze komentarz T N T, zdobywa lajka na tym komentarzu. No i właśnie teraz odpalamy te nasze T N T. Boom. Boom! To jest timer! Czas jakiś się odlicza i zaraz będzie boom. O nie! Coś zaczęło mocniej pikać i zaraz będzie boom. Po wiosce. No i zniknęło. Nie, on zaraz będzie tutaj giga wybuchu. Zaraz będzie giga wybuch. Komputer zaczął szumić bardziej. Ło! Zlagowało. Jezu! Co się stało? Cała wioska została wybuchnięta i spalona. Taka giga dziura została. I wszędzie ogień. Domy spłonęły, które były na wiosce. Zostały wywalone w kosmos wszystkie domy. I teraz zrobimy, mam pomysł, zrobimy ostat-, zrobimy ostatnie Yy, ostatni taki z T N T. Yy, potrzebujemy yy, tutaj wszystkie, damy wszystkie T N T dostaniemy i każde T N T po kolei. Tylko nie wiem, czy to bardzo będzie działało. Bo tutaj tak i tak. I odpalamy. Nie, bo ja pierwszy odpalałam. Ja pierwszy odpalałam to nuklearne. Ło, wszędzie wszystko się wybucha. Jezu. I kowadło jeszcze odpadają. Kowadło. O nie, teraz będzie nuklearne. I tak się prezentuje wszystkie T N T naraz. Wszystkie te dziesięć T N T naraz. Tak się prezentuje. Wszystko wybuchło pięknie, ładnie. No a co? Ja się z wami żegnam, widzowie. Jeśli wam się podobał taki odcinek i chcecie więcej, to zostawcie subika oraz lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.